Budowa tego lądowiska w żaden sposób dla helikopterów nie spowoduje, że z tego lądowiska będą korzystały te helikoptery czy śmigłowce. Może być taka sytuacja, że on, ono będzie wykorzystywane być może raz w roku, a być może raz na kilka lat. Dlaczego? Dlatego, że szpital nasz nie jest wielospecjalistyczny w sensie rozumienia ratownictwa medycznego. To nie do nas będą dostarczane osoby poszkodowane chociażby w, w wypadkach komunikacyjnych, tylko do tych szpitali, gdzie tym osobom poszkodowanym będzie mogła być udzielona pomoc. Takich powiatów jak my jest wiele. Moglibyśmy wskazać czy wykazać brak jakiejkolwiek zasadności i to merytorycznej, finansowej i każdej innej do budowy tego lądowiska. Ja nie ukrywam, że my jako klub jesteśmy przeciwni podejmowaniu jakichkolwiek działań inwestycyjnych w tym zakresie. Po pierwsze z tych względów, o których mówiłem wcześniej, po drugie z tych względów, że po ewentualnej realizacji tej inwestycji to nie kto inny, tylko szpital będzie zobowiązany do utrzymania tego lądowiska. To są kolejne środki, które trzeba będzie, ja nie wiem, czy zabezpieczyć w formie dotacji, czy szpital we własnym zakresie, choć już dzisiaj wiemy, jaka jest sytuacja finansowa szpitala, spowoduje, że będą konieczne kolejne środki na funkcjonowanie szeroko rozumianej służby zdrowia w Stargardzie. Stworzymy lądowisko w Stargardzie, które będzie podobne jak lotnisko w Radomiu. Po prostu będą wydane pieniądze, będzie to niefunkcyjnie, będzie konieczność wydawania pieniędzy. Dziękuję.
Kiedy nastąpią jakieś kataklizmy, ewentualnie wielkie katastrofy, to wtedy też sobie przypomnimy, że nie chcieliśmy tego lądowiska. Niech tylko będzie uratowane w ciągu roku jedno życie, to jest bardzo dużo. Także jestem przeciwnym rezygnowania z lądowisk. Musimy jeszcze przemyśleć tą sprawę, tą inwestycję.
Jeżeli zdarzy się katastrofa, gwarantuję, że śmigłowiec w Stargardzie usiądzie i to w wielu miejscach i nie ma żadne, żadnego problemu. Tu chodzi, to jest stworzenie stałego miejsca pod nadzorem, a w wypadku jakiejkolwiek katastrofy nie obowiązują te przepisy lotnicze. I mało razy, przepraszam, patrzymy na straż pożarną po drugiej stronie. Siadały, siadać będą, mamy następny na poligonie to samo. Jeżeli trzeba, w tym momencie to jest tylko nasza sprawa, jak zamknąć pół miasta, żeby droga od punktu, w którym mogą usiąść śmigłowce do szpitala, była idealnie pusta. To jest do, do zrobienia. Szpital może funkcjonować i mieć S O R, a niekoniecznie w systemie lądowisk musi być ujęty jako, lądowi- jako stałe lądowisko dla helikopterów.
Trzeba przyjrzeć się dokładnie, żeby nie wyrzucić kupę kasy po to, żeby tylko mieć coś Co się nazywa lądowiskiem. Dlaczego? Może ktoś by zmienił przepisy o, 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 w ogóle o lądowiskach. No. Dlaczego na wypadku może lądować bez problemu, a tutaj trzeba jeszcze kilku czy pięciu strażaków będzie musiało non-stop siedzieć i pilnować tego lądowiska?
Może kogoś zaprosić z ministerstwa, niech przyjadą, zobaczą, w jakich warunkach nasz S O R pracuje, bo ja czasami mam wrażenie, że ludzie w ministerstwach w Warszawie są zupełnie oderwani od rzeczywistości.
Członkowie klubu prosiliby o to, żeby zarząd pochylił się nad taką sprawą i wystąpił o rozluźnienie przepisów w tej sprawie, właśnie w sprawie lądowisk, do posła, który, który tutaj jest w Stargardzie i żeby on inicjatywę jakąś uchwałodawczą w tej kwestii zainicjował. Myślę, że to jest najkrótsza droga, najbardziej zasadna, która byłaby najbardziej wyraźna.
Lądowisko dla mnie to jest taka e, przyczynek w ogóle do dyskusji. Chodzi o odpowiedzialność środków. No gdyby, gdy się zmienią przepisy, no wydamy dwieście tysięcy złotych na dokumentację, okaże się, że kwestia odpowiedzialności za wydatkowane pieniądze. Kto winien? Będzie Rada. Czyli nikt inny. I teraz kwestia odpowiedzialności, wydatkowane pieniądze. No, no, publiczne pieniądze, a poszły, co tam, no. Jeżeli nie ma malwersacji, to nie ma odpowiedzialności. Nieprawda. Każda złotówka wydatkowana ze środków publicznych powinna budzić to poczucie odpowiedzialności. No. Jeżeli coś wydatkujemy pieniądze, to wydatkujemy je słusznie, a nie dlatego, że każe ustawa, bo ustawa się może zmienić. Jest pewien system zły i dokąd ten system będzie zły, dokąd będzie funkcjonował w ten sposób, a my będziemy klepać, między innymi my, jako radni powiatu, jednego, drugiego, trzeciego, piątego, dziesiątego, te rzeczy, to dopiero później trafia do, to wszystko do przekonania i robi się z tego aferę, jeżeli szpital upada. No.
Chcę powiedzieć, że sto dwadzieścia tysięcy to jest tylko koszt do dokumentacji, nasz wkład. To jest dopiero początek, początek dokumentu, który być może będzie zalegał na półkach, bo dopiero zabawa się zacznie, kiedy ewentualnie by, by było pozwolenie na budowę.
Nie tylko zlecanie Z O Z-owi nie ma sensu wykonywania tej inwestycji, ale i realizacja przez powiat też jest wątpliwa.